Trening góry ciała na 5 ćwiczeniach. Przedramię jest jak najbardziej prostopadle do podłoża. Siadamy, mamy wyprostowane nogi przed sobą. Wypychamy klatkę piersiową do przodu, plecy jak najbardziej wyprostowane, łopatkę ściągamy, ustabilizowany bark, nadgarstek wyprostowany i przyciągamy łokieć do tułowia. Jak najbardziej za siebie. Skręcamy lekko tułów, żeby jeszcze bardziej zaangażować najszerszy grzbietu. Jeszcze większy zakres ruchu. Cały czas aktywnie napięty brzuch i wiosłujemy jednorącz. Kładziemy się na plecach, bierzemy gumę troszkę szerzej, rozstawiamy, żeby mocniej zaangażować klatkę piersiową. Wykonujemy wyciskanie gumy oporowej. Pamiętamy o wyprostowanym, usztywnionym nadgarstku. Wykonujemy wyciskanie gumy oporowej jedną ręką, druga ręka cały czas jest w górze, aktywnie napięta. Pamiętamy o łopatkach, żeby ustabilizować staw barkowy. Ręka idzie nieco szerzej od tułowia. I następnie druga ręka. I jedna ręka pozostaje w górze cały czas. W klęku bierzemy gumę oporową w dłonie, zaczepiamy gumę przed sobą, wyprostowane obie ręce, też świetne ćwiczenie na wzmocnienie łopatek podczas wyciskania. Tułów usztywniony, klatka piersiowa do przodu, wyciągnięta, brzuch napięty aktywnie. Ściągamy łopatki, barki do tyłu, wyprostowane nadgarstki i przyciągamy gumę oporową do klatki piersiowej na wyprostowanych rękach. Przytrzymujemy kilka sekund i powoli wracamy. I z powrotem pozycja. Przytrzymujemy kilka sekund i wracamy.
Następnie stoimy, brzuch napięty, pośladki napięte, wkręcane stopy w podłoże, stabilny kręgosłup, ramię trzymamy blisko tułowia, barki cofnięte, klatka wypięta, nadgarstek usztywniony i wyciskamy jednoręcz rękę nad głowę. Staramy się nie rekompensować barkami ruchu, barki w jednej linii.